Kaczorowska gotowa na kontrowersje. Nie wycofuje się ze słów o Rogacewiczu.
W jednym z niedawnych odcinków programu Dancing with the Stars
Taniec z gwiazdami, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz przyciągnęli uwagę nie tylko swoim talentem tanecznym, ale także kontrowersyjnym zachowaniem po zakończeniu programu.
Para ta, będąca wyrazistymi gwiazdami show, zaskoczyła widzów, kiedy nie pożegnała się z pozostałymi uczestnikami i pospiesznie opuściła studio, pomijając zwyczajowa rozmowa na żywo.
Wywołało to ciekawość i znaki zapytania dotyczące ich relacji z pozostałymi członkami konkursu.
Zaledwie kilka chwil przed końcem programu Agnieszka Kaczorowska wygłosiła na antenie znaczące oświadczenie.
Nie wahając się, pochwaliła swojego partnera, Marcina Rogacewicza, i skierowała słowa zawierające pewne aluzje pod adresem innych uczestników. Gratuluję ci postępów, które zrobiłeś.
To był ogromny progres. Tańczysz lepiej niż wiele osób tutaj obecnych, z czego jestem bardzo dumna.
Słowa te, choć były pochwałą, wywołały mieszane reakcje opinii publicznej, zwłaszcza że tancerka nie dała Marcinowi szansy na odpowiedź ani własną wypowiedź.
W obliczu sprzecznych opinii na temat swojej wypowiedzi, Agnieszka Kaczorowska zabrała głos w wywiadzie DLA podcastu Call Me Mamy.
Zapytana o kontrowersje wokół jej słów w Tańcu z Gwiazdami, tancerka stanowczo potwierdziła, że nie żałuje tego, co powiedziała.
Uznała, że jej wypowiedź nie była przejawem arogancji cezy, braku szacunku wobec innych uczestników, a jedynie stwierdzeniem faktu, który chciała podkreślić.
W wywiadzie wyjaśniła: jestem sportowcem.
Dla mnie, jeśli ktoś biega szybciej, to po prostu biega szybciej.
Taniec natomiast jest formą bardzo subiektywną.
Brak obiektywizmu oznacza, że nie wygrywa ten, kto pierwszy przekroczy linię mety.
To jasny i zdecydowany punkt widzenia Agnieszki, odzwierciedlający jej sportowe podejście, przekonanie, że postęp i osiągnięcia powinny być uznawane, niezależnie od tego, czy ostateczny wynik jest inny.
Agnieszka rozwinęła swoja myśl.
Podkreślając, że choć ma świadomość, iż w niektórych przypadkach wybitny talent nie zawsze jest sprawiedliwie oceniany, ona sama pozostaje wierna zasadzie, że osoby radzące sobie lepiej powinny być doceniane i honorowane.
Według Agnieszki uznawanie wybitnych osiągnięć jest kluczowym elementem zachowania sprawiedliwości i motywacji w konkursie.
Ktoś, kto robi coś lepiej, powinien być doceniony, powiedziała, co sugeruje, że nie mówiła tylko o własnych sukcesach, ale o wszystkich osobach z ponadprzeciętnymi zdolnościami i wysiłkiem, które czasem nie są odpowiednio dostrzegane.
Nie żaluję, że wyraziła swoje zdanie w sposób tak bezpośredni i szczery.
Świadczy to o jej determinacji i pewności siebie, mimo wiedzy, że nie wszyscy zgadzają się z jej perspektywą.
Agnieszka akceptuje fakt, że wyniki konkursu nie zawsze odzwierciedlają rzeczywisty talent poszczególnych uczestników, ale wciąż uważa, że osoby o wyjątkowych umiejętnościach zasługują na uznanie i szacunek.
Brak skruchy z powodu własnych wypowiedzi wykazuje również odwagę i dojrzałość w sposobie, w jaki Agnieszka radzi sobie z krytyką, pokazując, że nie boi się prezentować osobistych poglądów w sytuacjach kontrowersyjnych.
W dalszej części rozmowy Agnieszka Kaczorowska podzieliła się powodem, dla którego zdecydowała się na pochwały pod adresem Marcina Rogacewicza prosto do kamery.
Potwierdziła, że jej głównym celem było wyrażenie podziwu i uznanie osiągnięć partnera.
Agnieszka wyznała: nie, ponieważ naprawdę chciałam w tej przemowie przekazać komplement Marcinowi.
Nie po to, żeby kogoś umniejszyć, tylko po to, żeby powiedzieć, jesteś świetny.
Jesteś świetny i dobrze, żebyś wiedział, że tańczyłeś lepiej niż wiele osób, które zostały.
I tak, to jest niesprawiedliwe.
Podkreśliła, że jej celem było jedynie pochwalenie Marcina, który według niej zasłużył na uznanie swojego wybitnego talentu w programie.
Znamienne jest jednak to, że choć Agnieszka wyraziła dumę z partnera, nie odniosła się do faktu, że nie dała Marcinowi Rogacewiczowi przestrzeni na pożegnanie się z innymi uczestnikami, co wielu uznało za brak szacunku.
Podczas GDI pozostali uczestnicy mieli okazję podzielić się emocjami i słowami pożegnania po programie. Fakt, że Agnieszka nie umożliwiła Marcinowi wypowiedzi, wywołał negatywne reakcje publiczności.
Wywołało to nie tylko niezadowolenie widzów, ale sprawiło też, że niektórzy odebrali to zachowanie jako brak respektu wobec pozostałych osób w konkursie.
Brak przestrzeni dla Marcina, by mógł samodzielnie się pożegnać i podzielić odczuciami, skomplikował sprawę w oczach fanów.
Wielu z nich uznało, że takie działanie osłabiło szacunek wobec osób towarzyszących w programie.
Sposób, w jaki Agnieszka rozegrała tę sytuację, stał się tematem sporów, kierując uwagę już nie tylko na talent pary, ale także na sposób, w jaki traktują innych w środowisku rywalizacji.
Mimo złożonych wyjaśnień i zapewnień o braku żalu za wypowiedziane słowa, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz wciąż pozostają w centrum dyskusji dotyczących ich stosunku do pozostałych uczestników Tańca z Gwiazdami.
Incydent ten po raz kolejny pokazuje, że każde działanie i słowo osób publicznych może wywołać gwałtowne reakcje społeczne, zwłaszcza kiedy nie wpisują się one w oczekiwane standardy zachowania.